Witam Was bardzo serdecznie, ja jestem Rycu, to jest kolejny Co jest Rycu. Dzisiaj jest drugi dzień lipca, to jest piątek, piąteczek, piątunio. Ja Was zachęcam i zapraszam do luknięcia w linki w opisie, linki macie, więc nie zaglądajcie. Dzisiaj, jak widzicie, taka forma troszeczkę półleżąca, ale za to z światełkiem fajnym. Dobra, ale dlaczego tak leżę? Pierwsze, jest bardzo późno. Po drugie, w zasadzie czemu nie? Po trzecie, w zasadzie tego i tak nikt nie ogląda, więc albo mało kto, więc po prostu napiszcie, jeżeli się wam nie podoba. A jeżeli wam się podoba, to nic nie piszcie. Po prostu będę robił więcej takich vlogów. Dobra, dzisiaj o ocenianiu, więc troszeczkę też w takim stylu troszkę prowokacyjnym, żeby was sprowokować do jakiejkolwiek oceny, być może nawet łapki w dół. Troszkę to jest taka sprawdzanie waszej cierpliwości i waszych możliwości. Dobra, takie nie wiem, jaki jeszcze będzie tytuł, być może ocenki albo coś w tym rodzaju. Dzisiaj wszyscy się oceniają, dzisiaj wszyscy sobie dają łapki w górę, łapki w dół, lajki, dislajki, serduszka, uśmieszki, groźne twarze, smutne twarze, czy serduszka, w zależności od tego, na jakiej platformie istnieją. I w zasadzie coraz bardziej więcej ludzi się pojawia, którzy mają tak zwaną chorobę pod tytułem, że nie lubię, gdy dostaję dużo dislike'ów. Ja na przykład najwięcej dislike'ów miałem pod filmem z Kamilem Scheichtem, no i jakoś mnie to hashtag nie obchodzi. Cały czas robię o nim, znaczy research o nim i będzie za niedługo, prawdopodobnie gdy skończę z daily vlogiem, będzie o nim właśnie vlog taki już z tak zwanym researchingiem, czyli będzie poważnie i będzie naprawdę petarda, ale dobra, ale nie o tym, bo to jeszcze dużo, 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 dużo szukania, dużo, dużo tych wszystkich różnych rzeczy do znalezienia. Ale dlaczego tak jest? Dlaczego lubimy oceniać? Dlaczego szczególnie Polacy bardzo lubią oceniać innych ludzi? Na przykład przykładowo ostatnio miałem taką ciekawą sprawę związaną z ocenianiem. I też można powiedzieć, że prawo przyciągania znowu do mnie przyciągnęło kolejnego naciągacza na kasę. Tym razem był to Sugar Daddy. Jeżeli wiecie, o co chodzi, no to prawdopodobnie oglądacie też Poszukiwaczy Okazji. I Sugar Daddy chciał po prostu <laughs> ze mną się zabawić, ale ja powiedziałem, że nie chcę się bawić, więc po prostu go zgasiłem chyba w trzecim zdaniu go zgasiłem i nie chcę się w to bawić. Nie chcę znowu być na świeczniku pod tytułem, że znowu coś się takiego mi zdarzyło. No ale coraz częściej mi się to zdarza. W tym roku się to zdarzyło. Znaczy w 2000 się zdarzyło, potem w 2001, czyli bardzo malutki przestój. Dobra, ale miałem o ocenianiu i ogólnie o tym, że nie powinniśmy oceniać, ale czasami taka pozytywna krytyka może spowodować jakieś powstanie, jakąś zmianę. Na przykład tutaj często, tutaj szczególnie piję do takich tak zwanych otyło pozytywistów, którzy mówią, nie musisz się zmieniać, jesteś otyły, to jesteś otyły, to jest twoje życie i rób co chcesz ze swoim ciałem. A ja powiem, troszku to jest naciągane, na pewno grubymi nićmi szyte. Dobra, to śmieszki, heheszki, ale naprawdę czasami takie proste powiedzenie komuś, weź się ogarnij, to nie jest ocena, to jest po prostu stwierdzenie jakiegoś faktu, który w tym momencie istnieje. Czyli na przykład ktoś by mi teraz napisał pod film, weź Rycu, nie rób więcej takich filmów, no to więcej takich filmów się nie pojawią. Albo każdy komentarz sprawia, że twój twórca w jakiś sposób się zmienia. I to nie jest tak, że twórca robi coś specjalnie. Na przykład ja to teraz robię rzeczywiście specjalnie pod tytułem zobaczymy, czy wytrzymacie takiego vloga totalnie, totalnie wylewczego pod tytułem nie chce mi się, pod tytułem robię, bo robię. No ale czy ja robię, bo robię? Dobra, ale wróćmy do ocenek. Na przykład na YouTubie coraz bardziej, coraz częściej mówi się o zniwelowaniu tak zwanych łapek w dół, które po prostu nie mają prawa istnieć, ale wtedy też zlikwidujcie łapki w górę, bo wtedy to bez sensu jest, żeby istniały łapki w górę, jeżeli nie istnieją łapki w dół. Albo wymyślę jakąś inną możliwość oceniania pod tytułem, nie wiem, wróćmy do starych gwiazdek, wróćmy do starych właśnie, bo gwiazdki kiedyś były. Jak zaczynałem na samym początku YouTube'a, te 10-11 lat temu, to były jeszcze gwiazdki. Dlaczego zniknęło? Nikt nie wie.
Ale dla mnie najlepiej, gdyby była możliwość automatycznego banowania niektórych filmów. Czyli na przykład nie chcę oglądać jakiejś klasy filmów, no to klikam na przykład nie chcę takiej propozycji. YouTube coś kombinuje z tymi rzeczami, ale i tak ciągle jak coś jest topowe, coś jest promowane, coś jest na głównej, to i tak to mi się wyświetla. A ja chcę, żeby nawet gdyby było promowane i topowe, to nawet wtedy ono mi się nie pokazuje. Bo ja mam takich kilku twórców, którzy aktualnie są topowi, wiecie, o kogo chodzi i w zasadzie <laughs> ich wszystkie materiały ich usuwam i mówiłem, że nie chcę więcej takich polecajek, a i tak takie polecajki dostaję i to troszeczkę mnie dziwi, jakby YouTube cały czas myślał, ej, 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 zobacz, to jest na czasie, może ci się spodoba, a ja powiem nie, jak już pierwszy raz powiedziałem, drugi raz powiedziałem, trzeci raz powiedziałem, że mi się nie podoba, no to z jakiej racji ma się mi podobać? I tutaj są takie dwa światy. Z jednej strony narzucanie pewnych treści, które mamy oglądać, a z drugiej strony treści, które chcielibyśmy oglądać, nie oglądamy, ponieważ są sprzeczne z polityką kanału. Na przykład Facebook tak ma, że jak coś jest sprzeczne z polityką kanału Facebook, znaczy z stroną Facebooka, to jest usuwany. Tak samo jest na YouTubie, jeżeli coś jest sprzeczne z polityką YouTube'a, no to też jest usuwane. I takie troszeczkę mindfuck. Z jednej strony, wiecie, no wtrynia nam się, wkłada do gardła coś, czego my nie chcemy, co notorycznie i ciągle banujemy i ciągle mówimy nie, tego nie chcemy, tego nie chcemy, a i tak na siłę nam wprowadzają, bo przecież ej, może kiedyś im się spodoba. Bez sensu według mnie. A z drugiej strony to, co byśmy chcieli oglądnąć, co byśmy chcieli zobaczyć, to notorycznie często, często jest blokowane przez YouTube'a, bardzo często, szczególnie te, wiecie, treści pod tytułem antyszczepionkowce, no to są bardzo często blokowani i często jest tam taki banerek pod tytułem chcesz się dowiedzieć informacji na temat szczepionek na COVID, no to kliknij. Co wydaje mi się szczególnie bardzo politycznym zagraniem. I oczywiście ocenianie tego według mnie powinno być takie, że jeżeli czegoś nie chcę, Czyli ocena jest negatywna tego według mnie, no to to się nie powinno pojawiać, natomiast i tak się pojawia w moim wypadku częściej niż to, co bym chciał oglądnąć i co akceptuję. Jak jest u Was? Bo u mnie jest, no tak jak mówiłem. Dobra, to by było na tyle. Nie bądź jak fajka, zostaw pod filmem lajka, nie bądź jak Kuba. Jak nie masz suba, to zostaw tego suba, like, subscribe. Nara, next time.